Dyzenterii każdy zrobi w majtki. Tak więc się stało, że dzielny kadet Bigler został zawieziony do wojskowego szpitala izolacyjnego w Újbuda. Jego powalane spodnie zginęły w zamęcie wojny światowej. Marzenia kadeta Biglera o wielkich zwycięstwach zostały zamknięte w pokoiku izolacyjnego baraku. Dowiedziawszy się, że ma dyzenterię, kadet Bigler szczerzej się uradował. Wszystko jedno, czy się otrzymuje rany z najjaśniejszego pana, czy też zapada się na jakąś chorobę przy wykonywaniu obowiązków żołnierskich. Potem przytrafiła mu się jeszcze drobna przygoda, ponieważ wszystkie miejsca w szpitalu dla chorych na dyzenterię były zajęte, więc kadeta Biglera przeniesiono do baraku cholerycznego. Jakiś madziarski lekarz sztabowy pokręcił głową, gdy kadeta wykąpano i przy mierzeniu temperatury stwierdzono, że ma akurat 37 stopni. Przy cholerze najgorszym objawem jest poważny spadek temperatury. Chory staje się apatyczny. Kadet Bigler nie okazywał rzeczywiście najmniejszego wzburzenia. Był niezwykle spokojny i w duchu powtarzał sobie, że czy tak, czy owak, cierpi za najjaśniejszego pana. Lekarz sztabowy polecił tym razem wsunąć kadetowi Biglerowi termometr do odbytnicy. Ostatnie stadium cholery, pomyślał w duchu. Objawy końcowe, najwyższe wyczerpanie, chory traci zainteresowanie dla swego otoczenia, a świadomość jego jest przyćmiona. Uśmiecha się w przedśmiertelnych kurczach. Kadet Bigler przy gruntownym mierzeniu temperatury uśmiechał się istotnie, ale z miną męczennika, gdy wtykano mu termometr w miejsce tak niezwykłe. Nie ruszał się. Objawy, które przy cholerze prowadzą ku końcowi, myślał węgierski lekarz sztabowy. Bierna pozycja. Zapytał jeszcze podoficera sanitariusza, czy w kąpieli kadet Bigler wymiotował i miał rozwolnienie. Otrzymawszy odpowiedź przeczącą, zapatrzył się w Biglera. Gdy przy cholerze mija rozwolnienie i kończą się wymioty, to te objawy są oznaką zbliżającego się końca, wypełniając ostatnie godziny życia. Kadet Bigler zupełnie nagi po wyniesieniu go z ciepłej wanny poczuł chłód i zaczął szczękać zębami. Na całym ciele miał gęsią skórę. Widzisz pan, rzekł lekarz po madziarsku. Okropne dreszcze. Kończymy zimne. To już koniec. I pochylając się nad kadetem zapytał go po niemiecku. Also, wie geht's? Sehr gut, zaszczekał zębami kadet Bigler. Eine Decke. Świadomość częściowo jasna, częściowo przyćmiona, rzekł lekarz węgierski. Ciało ogromnie wychudzone, wargi i paznokcie powinny być czarne. Już mam trzeci taki przypadek, że umierają u mnie ludzie na cholerę bez czarnych paznokci i warg. Pochylił się nad kadetem i mówił dalej po madziarsku. Serce ledwie bije. Eine, ne, de, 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 decke, dygotał kadet Bigler.
To, co teraz mówi, to ostatnie jego słowa, rzekł lekarz sztabowy do podoficera sanitariusza po madziarsku. Jutro pochowamy go razem z majorem Kochem. Teraz straci przytomność. Czy papiery jego są w kancelarii? Pewno są, odpowiedział spokojnie sanitariusz. Aj, aj, ne, ne, de, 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 deke, wołał za odchodzącymi kadet Bigler, szczękając zębami. W całej sali na 16 łóżek było tylko 5 ludzi. Jeden z nich był nieboszczykiem. Zmarł przed 2 godzinami. Był przykryty prześcieradłem i nazywał się tak samo jak odkrywca zarazków cholerycznych. Był to major Koch, o którym lekarz sztabowy mówił, że jutro będzie pochowany razem z kadetem Biglerem. Kadet Bigler uniósł się na łóżku i po raz pierwszy widział, jak to się umiera na cholerę za najjaśniejszego pana. Bo z 4 pacjentów dwaj konali, dusili się i sinieli. Z ich ust wydzierały się jakieś słowa, ale nie wiadomo było, co mówią i w jakim języku. Był to raczej charkot zdławionego głosu. Dwaj inni, z ogromnie burzliwą reakcją, będącą oznaką wyzdrowienia, przypominali chorych na tyfus, bredzących w gorączce. Wykrzykiwali jakieś niezrozumiałe słowa i wierzgali chudymi nogami, wysuwając je spod kołder. Nad nimi stał wąsaty sanitariusz, mówiący narzeczem styryjskim, co Bigler zauważył i uspokajał ich. Ja też miałem cholerę, moi złoci ludkowie, ale nie wierzgałem kulasami. Teraz już z wami dobrze. Dostaniecie urlop, jak tylko... Nie rzucaj mi się tu tak bardzo! Wrzasnął na jednego z nich, który tak porządnie wierzgnął nogą, że kołdra przeleciała mu przez głowę. Tego się u nas nie robi. Bądź kontent, że masz gorączkę, bo cię nie będą stąd wywozili z muzyką. I tak już najgorsze za wami. Rozejrzał się dokoła. A tam oto znowu dwaj zmarli, można się było spodziewać. Rzekł dobrodusznie. A wy bądźcie kontenci, że najgorsze już za wami. Muszę skoczyć po prześcieradła. Po chwili wrócił. Nakrył umrzyków z wargami całkiem zczerniałymi. Wyprostował ich ręce ze szczerniałymi paznokciami, którymi w agonii dusząc się darli naprężone przyrodzenie. Próbował wetknąć im języki do ust, a potem ukląkł przy łóżku i zaczął odmawiać pacierz. Heilige Maria Mutter Gottes. I stary styryjski sanitariusz spoglądał przy tym na obu pacjentów, których maligna oznaczała powrót do zdrowia i nowego życia. Heilige Maria Mutter Gottes, mówił dalej, gdy wtem jakiś nagus potrząsnął go za ramię. Był to kadet Bigler. Słuchajcie, no, mówił, ja się kąpałem, to jest mnie kąpali. Potrzebna mi kołdra, mnie zimno. To dziwny przypadek, mówił po upływie pół godziny ten sam lekarz węgierski, pochylając się nad kadetem Biglerem, który odpoczywał pod kołdrą. Pan jest rekonwalescentem, panie kadecie. Jutro wyprawimy pana do zapasowego szpitala do Tarnowa. Pan jest siewcą bakterii cholerycznych. Wiedza posunęła się tak daleko, że wszystko już wiemy. Pan jest z 91. Pułku. 13. Marsz Batalionu, dodał sanitariusz za kadeta Biglera. Kompania 11. Proszę pisać, rzekł lekarz wojskowy. Kadet Bigler, 13. Marsz Batalion, 11. Kompania, 91. Pułk Piechoty na obserwację do cholerycznego baraku w Tarnowie. Siewca zarazków cholerycznych. W taki sposób z kadeta Biglera, entuzjastycznego wojaka, stał się siewca bakterii cholerycznych.